Myślę, że takimi najważniejszymi rzeczami, które dla nas, jako dla rodziców, zaważyły właśnie na wybór takiego malucha, było przede wszystkim to, że dziecko ma szansę się tutaj zaadaptować, czyli to, że jesteśmy w otwartej komunikacji z nauczycielkami, to, że możemy zdecydować o tym, jak ta adaptacja będzie wyglądała, o tym, że dostajemy też informacje po dniu dziecka, jak się czuło, co zjadło i cały czas jesteśmy w kontakcie, regulujemy to, podążamy za dzieckiem. Pamiętam pierwsze dni zarówno syna, jak i córki w trakcie adaptacji. Pamiętam, że to ja byłam tą osobą, która musiała się zaadaptować, przekonać i zaufać. I bardzo ceniłam sobie wtedy otwartość cioć, to, że mogę z nimi porozmawiać, to, że ja świadomie się żegnam z dzieckiem, że jest taki moment, w którym się właśnie żegnamy, że ono się tego spodziewa. Bywało tak, że odprowadzałam dziecko, a potem siedziałam sobie tutaj na schodach przed maluchem, musiałam odetchnąć i dopiero potem szłam do domu. I takim pewniakiem, czymś, co mnie bardzo przekonało, było to, że odbierałam po prostu uśmiechnięte, zadowolone dzieci, które były zauważone po prostu jako nowi członkowie grupy. Taką historią, która cały czas nam towarzyszy, jest Dzień Dziecka, który organizowały ciocie, który był w formie takiego małego rajdu rowerowego na ogródku. To był fenomenalny dzień, bo można było przyjechać swoim pojazdem, można było się nim pościgać z kolegami i koleżankami z grupy. I takie dni wspólnego świętowania, kiedy spotykały się grupy, bo wtedy właśnie nasz syn miał szansę spotkać się z córką i to był też dla nich taki wyjątkowy dzień. To jest taka historia, która z nami zdecydowanie została. Ona wraca prawie przy każdej wycieczce rowerowej. Pamiętam też taki dzień, w którym Zosia wróciła z przedszkola i opowiadała nam o tym, że rozmawiali o swoich granicach i o tym, że uczyła się, była w takim procesie komunikowania tego, co lubi, poznawała siebie, poznawała też okolice, bardzo była przejęta opowiadaniem o tym, gdzie mieszka, jaką ma trasę do przedszkola. Pamiętam, że wracała zawsze z po prostu arkuszami prac plastycznych i każdą się ekscytowała i to bardzo też sobie ceniła. Myślę, że taką ciekawą rzeczą, którą dzieci przyniosły jako owoc pobytu w takim maluchu, to było opowiadanie o relacjach, opowiadanie o tym, że właśnie ciocie się z nimi bawiły, że były takie momenty, kiedy ciocie puściły ich ulubioną piosenkę, że za nimi podążały, że ich poznawały i też to, że rozwijały ich pasję, czyli jeśli nasz syn miał fazę na dinozaury, to piosenki o dinozaurach po prostu pęczniały, wracały, on je śpiewał i cytował. Jak Zosia miała fazę na jednorożce czy na jakiś konkretny kolor, to ciocie się starały za tym podążać i było dużo takiego akcentowania tego indywidualnego potencjału. Jeśli miałabym podziękować komuś z ekipy Takiego Malucha, to musiałabym tutaj spędzić dobre 2 godziny, bo myślę, że staraliśmy się tą wdzięczność wyrażać na bieżąco i każdą z cioć, którą do tej pory spotykamy i gdzieś witamy, to jej bardzo dziękujemy. Z ciocią Paulą spędziliśmy bardzo dużo chwil na początkach, z ciocią Wiką i spotkaliśmy się w klubiku i w przedszkolu, też była dla nas super wsparciem. Z ciocią Agatą czy z ciocią Martyną zdobywaliśmy po prostu niesamowite góry, jeśli chodzi o rozwój naszych dzieci i każdej z nich dziękujemy i wspominamy to naprawdę z takim ciepłem na sercu, bo myślę, że takiej ekipy to nie znajdzie się nigdzie indziej. Mogę śmiało polecić Ci Takiego Malucha, jeśli szukasz miejsca, w którym Twoje dziecko będzie zauważone, w którym personel, wszystkie osoby, które pracują, będą Ci udzielały informacji zwrotnej o ich dniu, o ich przeżyciach i w którym też w takim języku, w komunikacji bez przemocy będą Ci komunikowały trudności tego dziecka, będą to dziecko wspierały i cały ten proces taki wychowawczo-rozwojowy będzie zaopiekowany. I to są rzeczy, których, myślę, szuka wielu rodziców, a nie są oczywiste, tak jak na przykład podejście do adaptacji dziecka na początku.